Jest jedną z najczęstszych chorób cywilizacyjnych, wymaga od chorego wiele uwagi i samodyscypliny, jednak urosło wokół niej wiele mitów mogących wprowadzić nas w błąd. Czym właściwie jest cukrzyca?
Cukrzyca, wszyscy myślimy, że to jest jedna choroba. Jest to szereg różnych chorób, której wspólnym mianownikiem jest podwyższone stężenie cukru we krwi. Natomiast odbywa się tu wiele zaburzeń metabolicznych.
Według podziału ustalonego przez Światową Organizację Zdrowia rozróżniamy cztery typy cukrzycy. Cukrzycę typu pierwszego, typu drugiego, cukrzycę ciążową i inne specyficzne odmiany.
Oczywiście wszyscy myślą o tym najgorszym typie, ten pierwszy typ cukrzycy, gdzie człowiek musi od razu przyjmować insulinę, gdzie chorują niemowlęta, dzieci, ale może zachorować i człowiek dziewięćdziesięcioletni, ale to jest taka cukrzyca, gdzie natychmiast trzustka traci zdolności wytwarzania tego podstawowego hormonu, który reguluje stężenie cukru, jakim jest insulina, do wytwarzania przez wyspy beta.
Diabetycy w momencie, gdy dowiadują się o swojej chorobie, powinni dokładnie przyjrzeć się swojej diecie. Nie wszystkie pokarmy bowiem są dla nich wskazane.
Jeżeli mamy do czynienia z cukrzycą typu pierwszego, żywienie w zasadzie będzie powiązane z dawkami insuliny, jaką dany pacjent będzie przyjmował. Bardzo dobrze byłoby kontrolować jakość oraz rodzaj węglowodanów, które spożywamy. Warto postawić na produkty o wyższej zawartości błonnika. Wówczas takie pokarmy troszeczkę dłużej się trawią.
Jak dziś wygląda sytuacja w przypadku cukrzycy typu drugiego? Bardzo często jej przyczyną są złe nawyki żywieniowe i otyłość, dlatego eksperci bardzo podkreślają, że radzenie sobie z chorobą należy zacząć od redukcji masy ciała.
Tą redukcję masy ciała możemy przeprowadzić za pomocą diety ubogoenergetycznej. Przy czym należy zaznaczyć, że ubogoenergetyczna nie oznacza też ubogą w wartości odżywczej. Nasza dieta, mimo mniejszej dozy kalorii, którą dostarczamy w ciągu doby, powinna obfitować w składniki mineralne, w pełnowartościowe białko, w dobrej jakości tłuszcze, a także w złożone węglowodany właśnie, które będą powodowały, tak jak w przypadku cukrzycy typu pierwszego, powolne rozkładanie się tego cukru w ustroju.
Apatia, senność, nieustające zmęczenie to pierwsze sygnały, które powinny nas zaniepokoić i skłonić do wizyty u specjalisty.
Wzmożone pragnienie, zwiększone wydalanie moczu, osłabienie, senność, nawracające infekcje. To tak, ale pierwszym objawem może być udar, zawał lub ślepota. Stąd też jest tak ważna e, działania prewencyjne, zapobiegawcze. I tutaj właściwie już powyżej czterdziestego roku życia U pacjentów właśnie otyłych, u pacjentów obciążonych rodzinnie jakąkolwiek cukrzycą.
Wiarygodne wyniki otrzymamy jedynie podczas badań laboratoryjnych. Glukometr służy do monitorowania leczenia cukrzycy, nie jest jednak wskaźnikiem rozpoznania. Kiedy wyniki z laboratorium powinny nas zaniepokoić?
Cukier na czczo równy wyższy sto dwadzieścia sześć, powtórzony dwa razy, bądź przygodna glikemia dwieście lub wyższa, bądź też w tej krzywej obciążenia glukozą też glikemia dwieście i wyżej.
W grupie ryzyka są również kobiety, które przebyły cukrzycę ciążową. Każdy rodzaj cukrzycy wymaga opieki lekarskiej. Szacuje się, że do dwa tysiące trzydziestego roku na całym świecie chorych na cukrzycę będzie aż czterysta trzydzieści milionów ludzi. Tylko dziesięć procent chorych to osoby cierpiące na cukrzycę typu pierwszego. Cukrzycy nie wolno zbagatelizować. Może ona prowadzić do poważnych konsekwencji, takich jak udar, zawał serca, niewydolność nerek i serca, ale również tak zwana stopa cukrzycowa.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.